Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Toribash po raz kolejny i y, teraz będzie znowu turniej, ale tym razem będę coś mówił nawet na tym turnieju, bo ponieważ ostat-, ostatnio tylko muzyka była, bo mi się tam coś z dźwiękiem zwaliło. I to jest turniej y, judo o pięćset T C chyba, chyba o pięćset. No i jest mało osób, było pięciu razem ze mną, ten już odpadł. Y, więc zaraz ja będę walczył i jak będę walczył, no to już włączę z powrotem nagranie, żeby wam tego jakoś nie przedłużać. Dobra, zaraz ja będę grał. Tutaj możemy jeszcze zobaczyć, jak oni się bili. Tutaj mu ręce urwał, ale no, w miarę fajnie. Dobra, uwaga, walka. Zastosuję moją super technikę, niezmienną od, od, od dłuższego czasu. No i dobra, jak on odpowie na moją technikę? Tu go jakoś kopnę może. Tu wezmę nogę. Tu bardziej. Rękami coś wygimnastykuję. O. To mogłoby wyjść dobrze, tak więc spacja. I wygrałem, proszę bardzo. I teraz jest już finał chyba, tak? Okej. Okej, uwaga, gramy finał. Teraz jak, jak to wyjdzie nam? Y, tu gościu mi urwał rękę, tak więc, y, trochę lipa, ale ręka się trzyma. I on leci w dół bardzo, bardzo szybko, tak więc... O, zablokował się, dobra. Nie, to nie wyjdzie dobrze. Ja tu się kręcę jakoś strasznie. Dobra, tu powinienem się zablokować nogą o podłoże. Powinienem się zablokować, uwaga. Wybije się w, w górę, co by... O, jeszcze go kopnę, może coś mu odpadnie, wtedy byłoby fajnie, naprawdę. Tylko jeżeli on mnie teraz tutaj jakoś przygniecie, to będzie lipa straszna. No dobra, ale ryzyko jest. Jest ryzyko, jest zabawa.
No, o, <laughs> jednak wygrał. Jak on to zrobił tutaj? Jednak nie miałem tej ręki, żeby się podeprzeć, no i walnąłem głową. Okej. Jeszcze mi noga tam odpadła, dobra, to było słabe raczej. Mój super cios. Mm. No ale dobra, dzięki za obejrzenie tego. To jest mój czwarty turniej chyba grany, czy piąty, więc yy, <laughs> nie spodziewałem się tutaj jakichś super wyników. Ale jednak, jednak yy, trzy wygrałem, więc co, coś, coś to świadczy, że jednak jakiś, jakieś tam pojęcie o tej grze posiadam. Dobra, dzięki za obejrzenie, cześć.